Dziś w Ekologice nie ma gościa. Zabrakło go, nie dojechał. Dlatego podzielę się z Tobą tym, co ostatnio przeczytałem i tym, o czym ostatnio myślałem. Czy znacie paradoks Lukrecjusza? To jest Rzymie, stara rzymska zasada, że najwyższą jest ta góra, którą sami w życiu widzieliście. I tak jest dzisiaj trochę z tematem klimatu. Obecnie w Kanadzie cały czas trwają wielkie pożary. Nie jest to zjawisko nadzwyczajne dla Kanady, bo rzeczywiście bardzo często występuje w tak zwanych lasach borealnych. Wręcz można powiedzieć, że ekosystem lasów borealnych odnawia się dzięki pożarom, które tam występują. Są takie gatunki roślin i zwierząt, które wręcz potrzebują pożaru po to, żeby ich cykl życia cały czas zmieniał się i cały czas odnawiał się na nowo. Natomiast rzeczywiście ostatnie pożary wywołały ogromną panikę, można powiedzieć wielką dyskusję, wśród, zwłaszcza wśród młodych ludzi, którzy nigdy nie doświadczyli takich zjawisk. Dym dotarł aż do Nowego Jorku, gdzie ludzie wpadli wręcz w panikę i doszli do wniosku, że tak już będzie zawsze, bo zmienił się klimat. Bo faktycznie ocieplenie klimatu spowodowało, że las borealny, lasy borealne są suchsze, w związku z powyższym pożary zdarzają się częściej. Ta sytuacja wywołała oczywiście dyskusję polityczną w kręgach politycznych w Stanach Zjednoczonych. Z jednej strony demokraci stwierdzili, że jest to absolutnie argument do tego, aby wzmocnić zieloną umowę, wzmocnić zieloną zmianę i ograniczyć jeszcze bardziej emisję C O dwa. Republikanie natomiast doszli do wniosku, że jest to argument za tym, żeby wycinać więcej drzew, bo lasy oczywiście to nie tylko życie, nie tylko zwierzęta, nie tylko przyroda, ale również po prostu paliwo. Żadna ze stron sporu natomiast nie odniosła się do rzeczy kluczowej, do strażaków, którzy są kluczową siłą niezbędną do tego, żeby nie tylko mm, pożary gasić, ale można powiedzieć w przypadku lasów borealnych tymi pożarami zarządzać. Bo tak jak powiedziałem przed chwilą, pożary w tym zakresie są wręcz konieczne. W Stanach Zjednoczonych rozgorzała dyskusja na temat tego, czy warto strażakom płacić więcej, czy warto dać im podwyżkę.
Cieszę się, że mieszkam w Polsce. Nasz Wojewódzki Fundusz, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska od lat wspiera strażaków, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to najlepszy sposób zabezpieczenia się przed zmianami klimatu, przed tak naprawdę najlepszy sposób adaptacji do tych zmian. Potrzebujemy ludzi, którzy w sytuacjach ekstremalnych, które będą miały miejsce, pomogą nam, uratują nas przed żywiołem, który może być po prostu nieuchronny. Mamy okazję przysłuchiwać się różnym dyskusjom na temat zmian klimatu i adaptacji do klimatu. Mamy okazję obserwować spór polityczny w Stanach Zjednoczonych wokół pożarów lasów w Kanadzie. Jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Czy uważasz, że powinniśmy za wszelką cenę nagle ograniczyć w, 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 zużycie paliw kopalnych i emisję C O dwa? Czy też przygotować się do tego, co wydaje się nieuniknione?